10 listopada 2001 roku. Buenos Aires. To już koniec. Diego Armando Maradona żegna się na ukochanym stadionie La Bombonera. Wszystkie grzechy zostały odpuszczone. Ukochany idol uosabia bohatera narodowego, a jeszcze bardziej chłopca z nizin, który dotarł na szczyt i dał ludziom nadzieję. Tu rodzi się mit piłkarza najpopularniejszego i najbardziej kontrowersyjnego, tak jak jego wypowiedzi.
Ojalá que no se termine nunca este amor que siento por el fútbol y que no termine nunca esta fiesta, que no termine.
Oby moja miłość do futbolu trwała. Niech ta fiesta nigdy się nie kończy.
Les agradezco en nombre de mis hijas, en nombre de mi vieja, en nombre de mi viejo, de Guillermo y de todos los jugadores de fútbol del mundo.
Dziękuję wam w imieniu moich córek, matki, ojca, Guillerma i wszystkich piłkarzy na świecie. Futbol jest sportem najpiękniejszym i najzdrowszym na świecie.
El fútbol es el deporte más lindo y más sano del mundo.
Nie ma co do tego wątpliwości.
Eso no le quepa la menor duda a nadie. Porque se equivoque uno, no tiene que pagar el fútbol.
To człowiek się myli, nie futbol.
Yo me equivoqué y pagué.
Zbłądziłem, ale zapłaciłem za to.
Pero
A piłka zawsze pozostaje czysta.
la pelota no se mancha.
Maradona, złoty chłopak. Realizacja. Podobno wielcy rodzą się w błocie. Korzenie Diego Maradony tkwią w nędznych przedmieściach Buenos Aires. W wieku 12 lat Diego nosi już koszulkę z proroczym numerem i świetnie żongluje piłką. Obserwuje to kamera, by obwieścić Argentynie, że narodził się król, który rządzić będzie na futbolowej planecie. 2 lata później Diego, zwany wtedy Pelusita, czyli Puszek, zdradza swoje plany.
Mis sueños son
Mam dwa marzenia. Zagrać na mundialu i zdobyć mistrzostwo.
mi primer sueño es jugar en el Mundial y el segundo es salir campeón.
Mija kilka lat. Diego kocha się w Klaudii, dziewczynie z sąsiedztwa, i nie może się obyć bez rodziny. Doni Toty, swojej matki, i Don Diega, byłego dokera i przykładnego ojca. W 1979 roku zostaje mistrzem świata juniorów. Wszyscy o niego zabiegają. Maradona się nie waha. 20 lutego 1981 roku wstępuje do popularnego wśród biedoty klubu Boca Juniors, którego jego ojciec od zawsze był zagorzałym kibicem. W nowej drużynie drybluje i bawi się jak dziecko. Przewiduje reakcję bramkarza. Usiłuje dokonać rzeczy niemożliwych. Jak ten lob, który mu wychodzi przy następnej okazji. Atakuje niezmordowanie i nigdy się nie poddaje. Kolejne sztuczki. Sprawia widoczną frajdę sobie, ale i publiczności. Strzela decydującego gola zaprzysięgłemu wrogowi, drużynie River Plate, i zdobywa mistrzostwo Argentyny. Maradona spełnia swoje marzenie. Jest mistrzem. Pod deszczem konfetti rodzi się mit małego byczka, który z rywali robi osłów i zyskuje uwielbienie wszystkich Argentyńczyków. Jego przyjaciel i menadżer, Jorge Cyterszpiler, przyjmuje propozycję Barcelony. Transfer za 8 milionów dolarów. Diego Maradona wie, że podpisał kontrakt wszechczasów.
W Barcelonie popisuje się na prawym skrzydle jak genialny Garrincha. Organizuje grę jak niegdyś niezastąpiony Pele. Ale nie jest łatwo. Dlaczego Europejczycy nie rozumieją jego gry? Jednak udaje mu się rozpalić do białości tychże Europejczyków, dryblując bramkarza i dla fantazji jeszcze obrońcę. Tego dnia kibice skompromitowanego wielkiego madryckiego Realu, machając chusteczkami, nagradzają małego Torreadora gromkimi ole. Od pierwszego sezonu w Hiszpanii Diego zostaje uznany za najlepszego piłkarza mistrzostw. Ale nawet na piedestale Maradona pozostaje obcym, Sudaka, czyli brudasem. 24 września 1983 roku. Mecz przeciwko Atletico Bilbao. Diego gra fair, choć mógłby odciąć się dumnym Baskom, którzy de facto nim gardzą. Wykonuje decydujące podanie do Alonso. Gol. O jeden za dużo. Zemsta jest okrutna. Zostaje podcięty w pełnym biegu. Ujęcie z innej kamery. Wyrok wykonał Andoni Goikoetxea. I nawet się nie obejrzał. Diego leży ze złamaną kostką. Niewiele trzeba, żeby zejść do piekieł, z blasku stadionu do mroku szatni. Maradona jest nie tylko kontuzjowany, ale i osamotniony. Czeka, aż karetka łaskawie zawiezie go do szpitala, gdzie zakładają mu dwie śruby na kości strzałkowej. Powrót do Argentyny. Trzeba zrobić wszystko, żeby rana się nie otorbiła. Ale Diego może liczyć na rodzinę, a zwłaszcza na matkę, która zawsze wie, co robić.
Buena, ¿eh?